Nowe teledyski bez siana od bociana, nie biorę zaliczki. Za ich prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Widzowie, wasz stary kominiarz z mi Polinie w pokoju. <laughs> Siemano.
I dlatego tylko je noszę. Nawet nie zwróciłam uwagi, że są to kajdanki policyjne.
Czyli pani, moment, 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 czyli pani zakuła gościa, żeby wsiadł do pojazdu, czyli pani porwała gościa, tak?
Jak to wytłumaczyć? Czasami nie da się kogoś przetransportować.
Ja wiem, jak to wytłumaczyć, ale ja czekam na racjonalne wytłumaczenie. Nie tak jak pani podaje, tylko czekam na normalne ludzkie wytłumaczenie.
Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć, tylko po prostu nie da się czasami.
Ale mi insynuuje, że musi być kajdanki.
Wszystko w porządku, wymagasz oczywiście hospitalizacji. Zakładam ci żółtą opaskę.
Jezu, ale bym się z tobą przelizał, ała.
A ja z tobą nie. Ale dzięki za propozycję.
Szkoda.
Tak, no. Chyba wszyscy.
Ona nie wie, ona nie wie, ona nie wie.
Trzeci, godzina 21:47, bo ja mam inny zegar <laughs> biologiczny. Podarował mi kawkę ciasteczko. Zapisane. Dobra. A, bo dzisiaj jest Mikołajki, są to dzień dobroci dla zwierząt. Dziękuję, Miguel.
Właśnie, czemu nie ma podwyżki, jak jest dzisiaj Mikołajki, szef?
Co za troll. On robi.
Biedna. Nie no, dobra, w koncie streama wyjdziecie do Jerry i wy ją wyzywacie na czacie. I ja mówię na Discordzie, ej chłopaki i dziewczyny, nie róbcie tego, nie róbcie takich rzeczy. A do mnie chłopaki później na Discordzie policyjnym, że jak ktoś ma do mnie problem, to nie chcę tego <laughs> mówić, bo się boi, że albo ja będę kogoś cisnął, albo czat przyjdzie i będzie wyzywał. <laughs> Że nie chcę skończyć tak jak Jennifer. Więc się nie rób takich rzeczy, ja wychodzę na jakiegoś toksycznego.
406 do 510.
Fajne spodnie.
A uprawialiście chociaż No co?
Co? Nie.
A, no to dobrze. To wtedy cię szanuję. Ej, jak na chłopa, który ruchnął swoją córkę, mówimy zakardowany, to na chłopa, który ruchnął swoją siostrę, mówmy Enzo.
Co?
Że jest enzowaty?
A to ty nie wiedziałeś o tym? Że Lorek walił swoją siostrę? Na kanapie, na tonym?
Tą siostrę.
No on miał siostrę. No i on ten, cim cim cim, na kanapie na tonym. Przecież za co mu palca ucięli?
A było tam to jakieś zdjęcie czy cokolwiek, czy po prostu tak gadała?
Słucham?
Cześć.
Halo?
Z tej strony Giorgio Ulani.
Halo? No słyszę.
Chciałabyś może kiedyś gdzieś wyskoczyć?
Kiedyś gdzieś to znaczy co i gdzie i kim pan jest?
Ja jestem takim ziutkiem, co se biega czasami po ulicy. Dałaś mi kiedyś swój numer i się tak uśmiechałaś ładnie.
Ale telefonów to jak ja daję, to ewentualnie na żądanie z zakładnika jakieś muszę.
<laughs> Nie, no co ty, jakby ja nie jestem taki.
Nie?
<laughs>
<laughs> Jest pan taki? Ja nie przypominam sobie, żebym dała komukolwiek numer tak normalnie. Taki jest problem, wie pan?
Słuchaj, wiesz, może byłaś lekko podchmielona, wiesz, mi też w brzuszku latały motylki.
Piję alkoholu.
<laughs>
Nie piję alkoholu.
Słuchaj, po prostu wyskoczymy gdzieś czy nie? To prosta propozycja.
Nie wiem, dziwnie wyskoczyć z kimś gdzieś, jak ja nawet nie mam pojęcia, jak pan wygląda i kim pan jest, wie pan?
Słuchaj, jest idealna pogoda i idealny czas na to, żeby zagrać w tenisa.
O, w tenisa mogę pana nie ma problemu.
Dobra, to ja się będę odzywał w wolnej chwili, bo aktualnie mam dużo pracy i zagramy w tenisa.
Dobrze, dobrze, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, ruchamy policjantkę znowu. Kocham to. Widzowie, wam też stanął?
Drzwi z lewej strony, chcę usłyszeć go. Nie słyszę kasjera.
Wszystko dobrze, wszystko dobrze.
To jakiś chyba trans, ale no ten kasjer, ale no jest.
Co to jest?
Co? No żyje, no odzywa się, no to chyba jest git.
Twitch Administration i Semester Administration. To nie ja! To nie ja. Jak ja mam Blake zapisaną? To miałem napisać niegrzecznego SMS-a. Hej. Śniło mi się, że uprawialiśmy dziś stosunek. To było... Wstałem obsmarowany mentalnym gównem. Ale mi się podobało. Rób ze mnie częściej. Wesołych świąt.
Cześć, Nyx.
Ja negocjuję, wypierdalaj!
O, się teraz
Kurwa, myszka
Siemano, Ruda, co tam? Robimy napad na bank, ta! Zaraz się do sejfu, wynosimy złoto i wszystko tu w kosmos. A ty co się patrzysz? Grzywka śmieciu.
Obywatelu.
To się uspokój, słuchaj, mam tu zakładników i zaraz będzie papa, bebe i tyle będzie z tego waszego policyjnego życia, rozumiesz to?
Chyba za bardzo się udzielił świąteczny klimat. I Alwina i Wiewiórek.
Widzisz, jakiego mam węża na głowie tutaj, o pach, pach.
Tak.
Jestem zakamuflowany, bo jestem...
Dobra.
Powiedz mi, czy ty byś się chciała ze mną może przelizać kiedyś?
400
Ja się nie odzywam, ja tylko osłaniam.
Będziesz rozmawiał ze mną, a nie z nią.
No ta, no ty zazdrośnik jesteś.
Nie zazdrośnik, uspokój się. Jestem negocjatorem strony LSPD. Co tutaj się dzieje w środku?
Nie wiem, wymieniamy żarówki. No ta, a ci ludzie patrzą w ziemię, bo żeby im nie błysło po oczach. Zastanówmy się, czy to może być prawda, no nie wiem, nie wiem. A ty jak myślisz?
Dobra, Ile jest osób patrzących w dół, a ile jest osób wymieniających żarówkę?
No jak myślisz, jak myślisz? Wszyscy wymieniamy żarówki, żaróweczki do góry rączki.
Słuchaj, czterech patrzy w ziemię, i pięciu MacGyvery i zaraz tych rozumiesz? Masz mi dać tutaj zajebiste warunki, bo inaczej
Dam ci, jak ty to powiedziałeś, zajebiste warunki, jak przestaniesz grozić dla zakładników.
A nie, to się nie dogadamy, idę ich wyruchać. Zaraz wszyscy, którzy są zgarbieni, dostaną fiuta w dupę. Zdejmę im gacie, wyjmę moją pałę, a potem z rozbiegu jak Aidam Małysz from the Poland wyląduje moim fiutem w ich zasranej dupie.
Co on mówi w ogóle?
Już możemy przejść do negocjacji?
Nie umiem negocjować. Zamknij Słuchaj mnie, wolny odjazd za jednego, za trzech, brak śmigłowca i mnie nie
Nie będę z tobą rozmawiał, jak będziesz podnosił na mnie głos.
Zmień negocjatora, inaczej z wami nie gadamy, pierdol się.
On jest najebany, czy o co chodzi?
A mogła Kisa negocjować. Wykryliśmy policjanta, który negocjować nie potrafi i dostał na sukę pana Degrada.
Czekaj.
O, siemano, ała, ała, jak ona mi leczy, ała!
Uśpij mnie, uśpij mnie, bo nie wytrzymam.
Weź, nie proś, nie robiłem weterynarza, ale...
Ruda, Ruda, złap mnie za rękę, bo umieram.
Odwróć się ten.
Złap mnie za dłoń. To są prawdopodobnie moje ostatnie chwile.
Podnieś ręce.
Złap mnie za rękę. Nie chcę umierać w samotności.
Dobra. Wepnę ci kaniulę, dam ci od razu jakiś ten, głupiego Jasia.
Co ty mi wstrzykujesz, głupiego Jasia?
Normalnie
Dobra. Weszło.
Dobra.
Jaki pojebane.
Dobra. Możesz stać i tylko obserwować tego pana. Super, dziękuję. Coś tam
Nie wiem, ale póki jest waga odwrócona, to spróbuję tą kulę wyjąć.
Co ty mi wyjmujesz? Zostaw to! Ała!
Spokojnie, nie!
Ała!
Dobra, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan. Ja mam plan.
Cichutko, baby.
Jakie słodkie dziecko.
Nie jestem dzieckiem, tylko mnie naćpali! Pomocy! A co to za BF? Ja zjazd, ała!
A to dobre, nie?
Jezu.
Małeś!
Patrz, jaki fajny delfinek, widzisz?